Gość Dnia Radia Żnin FM to audycja, w której poruszamy ważne tematy dotyczące życia mieszkańców Pałuk. To również ciekawi goście, którzy często w prosty sposób mówią o trudnych sprawach.
To jest środowy magazyn Gość Dnia. Jarek Brzeski, raz jeszcze dzień dobry. Witam słuchaczy na 96 FM i na radiozni.fm. Słuchaj online. Dziś o dwóch wydarzeniach, typowo turystyka rowerowa, ale też ściganie się na rowerach. Porozmawiamy na temat rajdu Kujawsko-Pomorskie na rowery i ogólnopolskiego wyścigu kolarskiego Pałuki Tour już 2017, edycja pierwsza przed rokiem przecież. Kierownik Wydziału Promocji i Rozwoju Lokalnego Starostwa Powiatowego w Żninie, Henryk Ciesielczyk, jest z nami w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Henryku, pytanie podstawowe na początek. Jak idą zapisy? Ile osób do tej pory się zgłosiło na rajd Kujawsko-Pomorskie na rowery?
No przyznam szczerze, że jesteśmy zaskoczeni taką popularnością właśnie tego rajdu. Na dzień dzisiejszy, wtedy kiedy sprawdzałem, było 270 uczestników już zapisanych. Także no, jesteśmy z tego powodu też bardzo zadowoleni.
To ważne, bo dla grupy pierwszych 200 osób, które się zapisały, między innymi pamiątkowy medal i koszulka startowa.
Tak, zgadza się, ale myślę, że nie tylko dla tej koszulki i medalu warto brać udział w tej imprezie, czego już jakby dowodem są poprzednie dwie edycje, gdzie przy każdej z nich byliśmy zaskoczeni popularnością tej formy spędzania wolnego czasu i myślę, że to hasło, które przyświeca nam, mówię tutaj o powiecie żnińskim, o starostwie powiatowym, powiat żniński aktywnie, to już chyba są to najlepsze dowody tych dwóch pierwszych edycji, gdzie no, nie schodzimy poniżej 200 zawodników.
Dużo wykrzykników w notatkach, które pan przyniósł dzisiaj do redakcji. To też na potwierdzenie tego, o czym mówimy?
Tak, oczywiście, oczywiście. Cieszymy się z tego, że wyznaczone nasze cele jakby osiągamy i to jest dla nas też bardzo ważne, bo zespół przygotowujący wszystkie te imprezy, czyli Wydział Promocji i Rozwoju Lokalnego, są to bardzo fajni młodzi ludzie, którzy, że tak powiem, sami też czynnie uprawiają, czy to startują w triatlonach, czy w imprezach kolarskich. No, należy się cieszyć, że nastała taka moda do uprawiania sportów i myślę, że dlatego też organizacja tych naszych imprez kolarskich, bo wybraliśmy sobie tą dyscyplinę akurat, myślę, że ona jest bardzo nośna, czego dowodem są i rajdy rowerowe i pierwsza edycja Pałuki Tour.
Tak, o Pałuki Tour, ogólnopolskim wyścigu kolarskim porozmawiamy za chwilę. Wspomniał pan o swojej załodze, o ludziach, z którymi na co dzień pan pracuje w Wydziale Promocji i Rozwoju Lokalnego. Warto powiedzieć, że ci ludzie aktywni bardzo zawodowo, bo niedawno był pan u mnie z kolegą z pracy Łukaszem tutaj w studiu Radia Żnin FM. Dziś nie mógł się pojawić, bo jest...
Tak, w tej chwili Łukasz jest na dwumiesięcznym stażu w Brukseli, ale tutaj też jakby słuchaczom chcę uspokoić słuchaczy, że jest to tak na tyle aktywny człowiek, że tam w Brukseli również działa i robi wszystko od strony tej promocyjnej właśnie tej drugiej edycji Pałuki Tour, ale to ja myślę, że będzie jeszcze okazja o tym porozmawiać szerzej, bo warto, bo naprawdę warto, są ciekawe pomysły. Ja tylko tak w wielkim skrócie dzisiaj przy okazji omawiania Pałuki Tour wspomnę o tym.
Tak jest. Potwierdzam, że pan Łukasz cały czas działa na rzecz tego wyścigu, bo odebrał telefon ode mnie <laughs> 2 dni temu i rzeczywiście udało nam się ustalić tutaj szczegóły i jednocześnie doprowadzić do naszego spotkania tego, że pan jako kierownik Wydziału Promocji i Rozwoju Lokalnego pojawił się w studiu Radia Żnin FM. Trasa, panie Henryku, trasa tego rajdu 36 km. Którędy powiedzie trasa? Przybliżmy słuchaczom.
Tak, no, tegoroczna edycja Kujawskie Pomorskie na rowery jest dłuższa niż dwie poprzednie, bo przypominam, że zazwyczaj te dwie edycje zamykały się mniej więcej w 24-kilometrowej trasie. W tej chwili jest trasa 36-kilometrowa. Ona będzie biegła przez gminy Żnin i gminę Gąsawa. Wyruszamy z rynku żnińskiego, kierujemy się w stronę Podgórzyna, Wenecji. W Wenecji skręcamy w lewo w stronę Lasek Małych. Na wysokości Pniew skręcamy w drogę leśną, asfaltową i kierujemy się w stronę Grodu Piasta, Chomiorzy Szlacheckiej. Dojeżdżamy do ośrodka Relaks. Obecnie jest to ośrodek zarządzany przez pana Piotra Sobolewskiego. Tam będzie przystanek, będzie punkt żywienia, że tak się wyrażę. Tam na tym postoju będziemy również przeprowadzać konkursy. Po gdzieś godzinnym odpoczynku ruszamy z powrotem w kierunku Żnina poprzez Laski Wielkie, Rozalinowo, Ostrówce, Białożewin i kończymy na rynku w Żninie. I tutaj należy wspomnieć, że akurat tego samego dnia, 28 maja, na rynku będzie odbywała się impreza, festyn organizowany przez policję, Policja i Przyjaciele, i tutaj chcemy jakby również tą naszą imprezą nawiązać do bezpieczeństwa ruchu drogowego i wykorzystać właśnie ten festyn dla celów takich, no i bezpieczeństwa, co jest bardzo ważne.
Policja i Przyjaciele, pod tą trochę zagadkową nazwą kryje się to, że policja plus inne służby mundurowe będą tego dnia do waszej dyspozycji, drodzy słuchacze. O tym wydarzeniu, o tym festynie Policja i Przyjaciele będę jeszcze rozmawiać z Ryszardem Ulatowskim z LGD Pałuki. Wspólna sprawa to też będzie jeden z tematów jednego z magazynów Gość Dnia. O tym oczywiście będę was informować na naszym facebookowym profilu. Dla osób obdarzonych wyobraźnią geograficzną i wiedzą geograficzną trasa rajdu kujawsko-pomorskie na rowery utworzyła nam takie jezioro polodowcowe. Tak to wygląda, a mapę możecie znaleźć na znin.pl. Tam właśnie ta mapa i te informacje, które wam dziś przekazujemy wspólnie z Henrykiem Ciesielczykiem. Przypominam, kierownik Wydziału Promocji i Rozwoju Lokalnego Starostwa Powiatowego w Żninie to nasz dzisiejszy gość. Kto może się zgłosić? Dla kogo jest ten rajd?
Dla wszystkich.
Dla wszystkich, po prostu.
Dla wszystkich, tak.
Z tej listy dotychczas ponad 200 już osób zgłoszonych. Jaka jest średnia wieku?
No, średnia wieku jest to, co zobaczyłem. Ostatnia osoba, która się wpisała wczoraj bądź dzisiaj, to jest 48 rocznik.
Aha.
Natomiast przyznam szczerze, że nie zwróciłem uwagi, jeśli chodzi o ten, ale 2004 gdzieś mi tam się przewinął rocznik, 2010 również.
Młodzi ludzie.
Także no tak, no bardzo młodzi, ale to też świadczy o tym, że impreza faktycznie jest dla wszystkich skierowana.
Mhm.
A taki był główny zamysł organizatorów. Bo tutaj jeszcze, przepraszam, bo tutaj no, trzeba wspomnieć też o tym, że głównym organizatorem jest Urząd Marszałkowski Województwa Kujawsko-Pomorskiego, a my jesteśmy jako współorganizatorzy tej imprezy.
Bardzo proszę. Jasne. Warto też wspomnieć o Ośrodku Ruchu Drogowego, Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Bydgoszczy, bo oni też was popierają.
Tak, no generalnie no musimy tutaj też powiedzieć o bezpieczeństwie imprezy i każda impreza wiąże się z tym, żeby zabezpieczyć ją od strony zamykania, bo jednak my, rajdy, generalnie organizacja rajdów rowerowych opiera się na tym, że nie jest zamykany ruch kołowy na drogach, przez które my przejeżdżamy.
W odróżnieniu od biegaczy.
Od biegaczy i kolarzy.
No tak, zawodowstwa.
<laughs> I kolarzy, tak.
Tak.
Tutaj tego nie ma i tutaj no, w dużej mierze korzystamy właśnie z służb mundurowych, które no, pomagają nam w tym, żeby dochować tego bezpieczeństwa.
Tak jest. Raz jeszcze zapraszamy na znin.pl, a także kujawsko-pomorskie na rowery.pl. To są te adresy internetowe, gdzie możecie szukać tych informacji. Jeszcze słów kilka o tym rajdzie. Za chwilę też porozmawiamy o Pałuki Tour 2017. Ostatnie już pytanie dotyczące rajdu. Jak się przygotować? Pytam zarówno o kondycję, jak i o sprzęt. Co nam będzie potrzebne, bo trasa jest różnorodna. Tutaj trochę lasem, trochę ulicą. Jak ten rower przygotować?
Powiem szczerze, że podczas właśnie tej drugiej edycji byłem zaskoczony. Jechałem na samym końcu,
Mógł się pan nie przyznawać. A, zabezpieczając. To w porządku, okej.
zabezpieczając, bo ja byłem współorganizatorem, więc zabezpieczałem, ale byłem pod bardzo dużym wrażeniem młodego kolarza, który nie wiem ile mógł mieć lat, 8, 9, jechał na niezbyt dużym rowerku, bez przerzutek i naprawdę, proszę Państwa, no, wytrzymał wspaniale ten dystans, bez zatrzymywania, bez niczego, także jeśli chodzi tutaj o jakieś szczególne przygotowania, to myślę, że nie trzeba się szczególnie przygotowywać.
W porządku, okej. Aha.
Jedziemy w tempie dostosowanym do wszystkich, także tutaj się liczy udział w tej imprezie i chęć jakby spędzania wolnego czasu aktywnie.
To już chyba lepszej zachęty być nie może, jeśli 9 w porywach dziesięciolatek na małym rowerze bez przerzutek dał radę, to i wy dacie radę. Trasa w ubiegłym roku co prawda krótsza, ale te 12 km nie powinno wam sprawić żadnej różnicy. Raz jeszcze przypominam, rajd rowerowy Kujawsko-Pomorskie na rowery. Właśnie, bo data nie padła, 28 maja.
28 maj.
No właśnie, 28 maja, zapisujcie się, przypominam, ile możemy przyjąć zgłoszeń?
28 maj. No tutaj nie zamykamy listy. Tyle osób, ile się zgłosi, tyle osób wystartuje. Mamy tylko te ograniczenia odnośnie koszulek, prawda, ale to już nie my, nie od nas to zależało, organizator wyznacza, tak, ale to chyba też świadczy o tym, że ilość startujących osób przerosła też oczekiwania samych organizatorów. Że nie sądzili, że będzie aż tak bardzo duże zainteresowanie tym rajdem i pewnie to się stąd wzięło, że byli przygotowani tylko na te 200 koszulek i 200 pamiątkowych medali.
To oni tam w Toruniu nie wiedzą, że w Żninie i okolicach jazda na rowerze taka popularna?
No ja myślę, że w tym roku już chyba zmienią zasady i od przyszłego roku <laughs> dla wszystkich, którzy się zapiszą, będą przygotowane te pakiety startowe.
Zwłaszcza, że krótko po tym rajdzie, kilka miesięcy później, ogólnopolski wyścig kolarski Pałuki Tour, edycja druga.
Tak.
Jakie zmiany w tej edycji drugiej w porównaniu z rokiem ubiegłym?
Zmiany nieduże. Jeśli chodzi o trasę, to trasa będzie dokładnie taka sama jak w ubiegłym roku.
Mhm.
Tutaj zmian żadnych nie wprowadzamy. Wprowadzamy dodatkową kategorię, ale to też jakby na głosy zawodników startujących w pierwszej edycji, czyli wprowadzamy kategorię 60+, czyli będziemy mieli 5 kategorii wiekowych w tym roku, w tej edycji. Również myślę, że bardzo fajna forma przed tym głównym wyścigiem, tak jak to było w roku ubiegłym, czyli Kicks Tour, gdzie cieszyło się to też bardzo dużym zainteresowaniem, ale tutaj też od razu informujemy, myślę, że jeszcze takie informacje będziemy kierować poprzez prasę, poprzez radio, że tutaj Kicks Tour będzie ograniczony do 100 zawodników zgłoszonych. A nową rzeczą to będzie wyścig, gdzie współorganizatorem tego wyścigu będzie klub sportowy Szosa Żnin. Szosa Żnin jest to nowa sekcja kolarska, która, no, możemy tak powiedzieć, jest to dziecko, które narodziło się po pierwszej edycji Pałuki Tour.
Akuszerka Pałuki Tour.
<laughs> Ale bardzo się cieszymy z tego powodu, że to właśnie w tym kierunku idzie, że jakby poprzez nasze odcinki przypominające historię kolarstwa na terenie powiatu żnińskiego, czyli wracamy do tradycji, do korzeni i bardzo fajnie, że taka sekcja powstała i myślę, że w niedalekiej przyszłości będziemy oklaskiwać mistrzów może i olimpijskich świata wywodzących się z naszego terenu.
Tak jest, już trenują, życzymy sobie tego, pewnie, że tak.
Czego bym sobie... Tak, oczywiście.
Trenują, zapisy cały czas do KS Szosa Żnin oczywiście trwają. Na Facebooku znajdziecie już ich stroje. Stroje KS Szosa Żnin.
Tak jest.
Tam na facebookowym profilu Klubu Sportowego Szosa Żnin znajdziecie właśnie te trykoty, w których występować będą zawodnicy Klubu Sportowego Szosa Żnin. A wracając do Pałuki Tour, palukitour.pl, pisownia oczywiście angielska, bez polskich znaków. Otwieramy stronę i tam wielkie zdjęcie Marka Leśniewskiego, znakomitego kolarza, to wciąż ambasador tego wyścigu.
Tak. Tak, to wciąż ambasador naszego wyścigu. On już podczas tej pierwszej edycji, podczas wyścigu w ubiegłym roku powiedział, że będzie, no chyba, że, bo nadal jest trenerem kadry młodzieżowej i no, próbowałem się w tym tygodniu do niego dodzwonić.
Mhm.
Przypuszczam, że przebywa na jakimś zgrupowaniu zagranicznym, bo nie odebrał telefonu, nie oddzwonił, a tak było też i w roku ubiegłym, że były takie okresy, że trudno było się z nim skontaktować. Niemniej no, bardzo się cieszymy, bo to jest bardzo barwna postać kolarstwa polskiego i myślę, że w tym roku również 3 września zagości u nas i będzie właśnie tym naszym takim dobrym duchem naszej imprezy. A ja tylko jeszcze jedną rzecz chciałbym dodać do Pałuki Tour, bo tutaj mówiliśmy o klubie sportowym Szosa Żnin i jakby dochodzi kolejny wyścig. Chcemy zorganizować wyścig dla tej grupy zawodników i też jakby określiliśmy sobie liczbę zawodników startujących do 50 i będzie to wyścig gdzieś w granicach do 10 kilometrów, ale również promujący sekcję kolarstwa właśnie Żnińskiego Klubu Sportowego Szosa Żnin.
Skoro wątek KS Szosa Żnin nam się pojawia, to warto wspomnieć o gościu, który pojawił się właśnie na zaproszenie KS Szosa Żnin. Zresztą był także u nas w radiu, miałem przyjemność rozmawiać. Mowa o Sylwestrze Szmydzie. Sylwester Szmyd. Była okazja porozmawiać, spotkać się?
Nie, no niestety nie.
Bo byłem ciekaw, czy pytał o Pałuki Tour, czy może panowie rozmawialiście? Nie, nie było okazji.
Nie było okazji, żeby się spotkać i żeby porozmawiać, ale myślę, że tak.
No był tylko kilka godzin w Żninie, tak. Ale Sylwester Szmyd, kolejna osoba, która trzyma kciuki za kolarstwo na Pałukach, która wspiera Szosę Żnin. No i właśnie Marek Kozłowski z Szosy Żnin zapewnił, że jeszcze Sylwester Szmyd się pojawi, że jeszcze do nas wróci. To wszystko, żeby rozwijać właśnie kolarstwo na Pałukach. Data, bo jeszcze nie padła data. Pałuki Tour 2017, edycja druga.
Tak, Pałuki Tour 17, 3 wrzesień. Proszę zapamiętać, proszę zarezerwować sobie wolny czas i zapraszamy całymi rodzinami na naszą imprezę, bo to nie tylko kolarstwo, to również festyn, to również koncerty. Także naprawdę warto <clears throat> przyjść na tą imprezę i bawić się razem z nami, a przede wszystkim kibicować, bo również od tej strony medialnej planujemy dużo zmian, ale to może później, jak będzie okazja, jeszcze mówić o Pałuki Tour.
Będziemy informować, zwłaszcza że dopiero przed chwilą rozmawiał pan z moim szefem i okazało się, że
Tak, no i okazało się, że Radio Żnin obejmuje patronatem naszą imprezę i z tego się powodu bardzo cieszymy i właśnie to, co już wspominałem tutaj o relacjach na żywo, ale to już też myślę później, jak uszczegółowimy tutaj te nasze jakby oczekiwania z naszej strony w stosunku do Radia Żnin, jakbyśmy chcieli to i żeby to wspólnie fajnie nam wypaliło.
Pałuki Tour 2017, edycja druga, 3 września, a wcześniej preludium do ogólnopolskiego wyścigu kolarskiego w postaci rajdu rowerowego Kujawsko-Pomorskie na rowery. Zgłaszajcie się, tak jak mój gość się przekonuje, tam zapisy nie będą zamknięte. Naprawdę można przyjąć olbrzymią liczbę kolarzy.
Tak, tak. Znaczy generalnie bardzo się cieszymy, że ta pierwsza edycja, bo może tutaj jeszcze też o jednej rzeczy musiałbym wspomnieć, mianowicie, w momencie tylko odszukam sobie tutaj ten, bo to, co wspominaliśmy o Łukaszu Kwiatkowskim, który jest w Brukseli i nie próżnuje tam.
Mhm. Nie próżnuje, odbiera telefony, pracuje na rzecz wyścigu.
Tak. I no, generalnie rzecz biorąc mamy podzielone jakby obowiązki przy organizacji Pałuki Tour. Każda osoba z wydziału ma jakby swój przydział obowiązków, który realizuje i między innymi Łukasz jest odpowiedzialny za promocję naszej imprezy. I tutaj może skorzystam też z okazji obecności w Radiu Żnin i chciałbym zaprosić 14 maja do Bydgoszczy na wspólny trening, który odbędzie się właśnie 14 maja, dwóch imprez. Znaczy z naszą imprezą to jakby trzy imprezy będzie, bo tak będzie Bydgoski Triathlon, Bydgoszcz Cycling Challenge oraz Pałuki Tour.
Mhm.
Trening, który ma na celu właśnie promowanie tych trzech imprez. O szczegóły proszę dzwonić, kontaktować się z panem Markiem Kozłowskim, prezesem klubu sportowego Szosa Żnin.
Także sami słyszycie, dzieje się wokół kolarstwa na Pałukach, po sąsiedzku też w Bydgoszczy. Bardzo ciekawa inicjatywa, połączenie sił z Bydgoszczą przy okazji ich triatlonu, świetna sprawa.
Tak, no myślę, że to też będzie procentować, bo ustalając jakby datę naszego wyścigu, to też staraliśmy się tak ją umiejscowić, żeby ona nie kolidowała z już rozgrywanymi zawodami w najbliższym otoczeniu, czyli Bydgoszcz, Poznań.
Mhm.
I to ja myślę, że to nam się bardzo dobrze udało, bo nasza impreza jest już po imprezach bydgoskich, ale jeszcze przed imprezą tą główną poznańską.
Mhm.
I tutaj liczymy zarówno na zawodników, którzy przygotowują się do tych imprez zarówno z Bydgoszczy, jak i z Poznania, że również będą chcieli jakby zrobić taki no, trening dla siebie w naszym wyścigu. A już mamy głosy, że kluby sportowe z Gdańska, z Gdyni również jakby no, wybierają się do nas na naszą imprezę, z czego no naprawdę jesteśmy tutaj bardzo zadowoleni i bo nie oczekiwaliśmy tego, że aż tak dużym echem odbije się organizacja pierwszego wyścigu.
No panie Henryku, jeśli pierwsza edycja kończy się sukcesem, no to trzeba się z tym liczyć. No przykro mi bardzo, że jest zainteresowanie.
No przykro nam nie jest, jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Oj, no i żartuję oczywiście, tylko i ostatnie już pytanie, czy mamy informację o tym, czy uczestnicy Pałuki Tour 2016 to też triatloniści albo ci, którzy szykują się do tegorocznego startu? Bo tak często jest, że ktoś, kto biega, potem przerzuca się na rower, do tego dochodzi jeszcze pływanie, ta dla wielu najtrudniejsza rzecz, tych, którzy zwykli rywalizować na lądzie. Czy też triatloniści są w tej stawce?
Znaczy ja myślę, że więcej tutaj mogliby powiedzieć właśnie moi koledzy z wydziału.
Mhm.
którzy, że tak powiem, biorą udział w tych zawodach, bo pewnie jak przeglądają listę, to od razu rzuca im się to w oczy, że o, ta osoba to jest triatlonista, że tutaj jest kolarz.
No tak. Nazwa klubu.
I no ja tej wiedzy nie mam tutaj, także nie odpowiem, ale myślę, że tak, bo praktycznie rzecz biorąc triatloniści to i biegają, pływają, jeżdżą na rowerze, czyli tutaj wszystkie jakby te elementy no, muszą w przygotowaniach ująć.
Okej.
Także myślę, że również i w naszym wyścigu, jeśli gdzieś we wrześniu jest jakiś triatlon, to na pewno bardzo dobrym takim miejscem na przygotowanie będzie Żnin i nasz wyścig.
Takim solidnym treningiem, tak, solidny trening. No właśnie. 3 września Pałuki Tour 2017, już teraz zapraszamy, a wcześniej raz jeszcze przypomnę, zaglądamy do Bydgoszczy, to w maju, tam 14 maja tam wspólny trening, tak jak słyszeliśmy przed chwilą, a 28 maja Kujawsko-Pomorskie na rowery, edycja trzecia tego rajdu.
14 maja.
Henryk Ciesielczyk, kierownik Wydziału Promocji i Rozwoju Lokalnego Starostwa Powiatowego w Żninie, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Gość dnia Radia Żnin FM.